Witajcie, jestem Anonimus. Oczywiście mam zmieniony głos, jestem nowy na YouTube. No, mam oczywiście inny filmik, nowy wersarz, też możecie załapkować, jeżeli wam się spodoba. I tak, yy, zaczynam od Pokemon Go. Tak. I niestety zaczynam w nocy. To jest krótki poradnik od tego, co zacznę. I teraz tak, na sam początek. Mój przyjaciel to Rhydon. Jestem na dwudziestym drugim poziomie. Mój najsilniejszy Pokémon to tysiąc czterysta coś. I teraz tak, yy, ja zamierzam oddać te konto, ponieważ ja już mam zebranych tutaj, no, sporo Pokémonów, nawet niezwykłych, ponieważ yy, mam Mewtwo, tylko że Mewtwo jest na sześćdziesiątym czwartym levelu, co jest trochę dziwne, no ale znalazłem go na Pokrewieńskiej. Nie wiadomo, nie? No i teraz, e, proszę Państwa, mówię, to jest króciutki filmik poradnikowy od tego, co zaczynam. Jeszcze raz, jestem Anonimus. Jeżeli Wam się spodoba, możecie dać łapkę w górę lub zasubskrybować. I ten kanał będzie miał oczywiście konkursy w innych filmikach. No ale mówię, jest noc. Ja jestem troszeczkę po pracy, więc jestem dosyć zmęczony. Ale postaram się zrobić oczywiście jak najlepiej. To jest nagrywane oczywiście z tableta, a nagrywane no niestety jest komórką, bo aktualnie nie wziąłem innego środka, pomyślałem, a nagram sobie. Także yy, w następnym odcinku Animusa zobaczycie moją twarz w lesie i yy, będzie konkurs z tym związany, jaki to las i jakie miasto. Oczywiście konkurs będzie z nagrodami, więc yy, naprawdę postarajcie się, dajcie łapkę w górę. Do zobaczenia za parę dni lub yy, za dzień lub dwa. Bo zależy, kiedy nagram Animusa kolejnego. Do zobaczenia. Tu mówił Animus.